Siema, z tej strony Adamix, a dzisiaj nagrywamy sobie Q&A. Zacznijmy tutaj od pytań, jakie napisaliście. No dobra, zaczniemy. Pierwsze pytanie. Jerkan Clay. Lubisz cukier puder? Pamiętasz Max? No, lubię cukier puder, lubię też inne proszki. No i tak. Ile masz braci? Mam dwóch braci. Jak masz na imię? Mam na imię Adam. Jaki jest twój ulubiony youtuber? Mój ulubiony youtuber? Wiecie, nie mam chyba ulubionego youtubera, ale najczęściej kogo oglądam. No to jest chyba oczywiste, Jerkan Clay. <laughs> Nie no, bardzo cię lubię oczywiście, ale chyba wiecie kto, jak on się nazywał. Zaraz wam powiem wam zaraz. Historia. Spokojnie, nie oglądam takich niedobrych rzeczy. Dominik Łupicki. Tak, lubię jego pranki, najbardziej jego pranki na jego dziadku, polecam kanał. Tutaj sprawdzałem swoje filmy, który jest pierwszy, bo następne pytanie takie było. Jaki jest twój ulubiony słodycz? A, czy mnie lubisz? Czy dasz mi serduszko? Dam ci serduszko, tylko tu mam niezaktualizowane, więc jak widzisz, nie mogę kliknąć daj serduszko. Znaczy tego serduszka, ale na telefonie sobie kliknę. Czy mnie lubisz? Nie, nie znam cię, jesteś przecież youtuberem. Nie no, żartuję, lubię cię, miałem nawet z tobą film. No i tak. Jaki jest twój ulubiony słodycz? Cukier puder. <laughs> Nie no, wiecie co, chyba jak lizak w kształcie piwa jest dobry. Czy masz dziewczynę? Nie. Ile masz lat? 11. Od kiedy masz kanał na YouTube? Od 2 marca, Dzień Upokorzenia. Patryk, jeżeli to oglądasz, Dzień Upokorzenia. Lubisz ciapatego ciapciaka? Nie, nie lubię. Jaki jest twój ulubiony przedmiot w szkole? WF. Z czego masz najgorszą ocenę? Matma, no, czwóreczka, ale wychodzi mi chyba 3,79, więc ledwo mam tą czwóreczkę. Czy dałeś pod każdym moim filmem lapę? <laughs> Nie no, wiem, że łapkę. Nie pod każdym, bo każdego nie oglądałem, bo bardzo dużo masz tych filmów i tak jak wrzucasz 3 na dzień, to tak nie mam, nie to, że czasu, ale no po prostu, ale pod większości na pewno dałem. Od kiedy nagrywasz na YouTube, to już odpowiedziałem. Co sądzisz o mojej fryzurze, Szymon? W jakim mieście mieszkasz? Uważam, że jest taka fryzura o innej orientacji, a mieszkam nieważne gdzie, bo wiecie, to na to pytanie Słyszałem, że się obciąłeś, że obciąłeś się, spoko. No ale tak to po prostu gdzie mieszkam, to chyba wiesz, bo znam cię, więc wiesz, gdzie mieszkam, ale jeżeli ten, to nie powiem, żeby tutaj psychofani nie przychodzili. No dobra, szybko minął ten odcinek, naprawdę mogę zrobić drugą część, tylko piszcie coś innego, po prostu, no, co to mi, panika, panika. Obejrzyjmy to, nie subuję tego kanału, naprawdę, ja wam obiecuję.
Słuchajcie, mam wam coś bardzo ważnego do powiedzenia. Zupełnie prosto od siebie.
Ona ma jakąś chorobę.
Będzie dobrze. Musicie zrozumieć. Trzymajcie się.
<laughs> Dziwne to było. No dobra, nieważne. Nieważne, prawda? Dobra. To było na tyle w tym Q&A. Piszcie w komentarzach pytania do drugiego Q&A, bo naprawdę miło mi się to robiło. Ale bardziej takie inne, zupełnie takie no nietypowe, no. No ale i tak były super. Pozdrawiam Mirka Nakleja, pozdrawiam Szymona, pozdrawiam Huberta. Więc dziękuję bardzo. Cześć.